Myślę, że to są najpiękniejsze słowa, którymi możemy pożegnać widzów e, ogólnopolskich, ale widzów T V P trzy Warszawa proszę o pozostanie z nami. Za chwilę wracamy na antenę. Bardzo Państwu dziękujemy, że byliście z nami.
Słów, jak stal. Za to dowództwo jest morowe, bo w pierwszej linii nastawia głowę, a najmorowszy z przełożonych to jest nasz Miecio, kuk ogolony. Hej! Czuwaj wiarą.
To specjalny program w siedemdziesiątą ósmą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Dzisiaj, proszę Państwa, w każdym zakątku, na każdej warszawskiej ulicy powiewają biało-czerwone, ale także czerwono-żółte warszawskie flagi. W godzinę W, jak widzieliśmy, zatrzymaliśmy się po to, by oddać hołd powstańcom, ale hołd powstańcom oddajemy w zasadzie w każdej chwili tego wyjątkowego dnia, a jeżeli tylko chęć taka w naszych głowach i sercu, możemy to przecież czynić dnia każdego, tak jak mówił jeden z gości naszego specjalnego programu. W naszym studiu cały czas Agnieszka Cubała. Agnie, Agnieszka, pani Agnieszka jest autorką książek o Powstaniu Warszawskim.